Świt, jeśli zbudzi was już dziś, to najwyższy czas, by iść i marzenia swe nieść po kres.
Wikingowie. Niezwykli żeglarze.
No więc dzieci, które z was mi powie, kiedy odkryto Amerykę i kto ją odkrył?
Kolumb?
<laughs>
Przecież wiadomo, że to był Kolumb.
Nie jest to takie pewne, moje dzieci. No więc co, nikt nie wie, co jest?
To chyba wikingowie, tak, wikingowie.
Brawo, tak, to wikingowie. Opowiem wam całą tę historię, ale musimy cofnąć się w czasie. Bardzo proszę, cofamy czas. O właśnie już. Najpierw muszę wam opowiedzieć o pewnym wikingu, Eryku Rudym. Zapewne wiecie, że w IX i X wieku wikingowie siali postrach w całej chrześcijańskiej Europie. Wyruszali ze Skandynawii przez morza, płynęli rzekami, przemierzali Europę od Rosji aż do Afryki. Ale też i handlowali, zależnie od okazji. Byli bardzo groźnymi przeciwnikami. Ale na zachodzie, w Islandii, było inaczej. Tam właśnie zaczyna się nasza opowieść. W roku 964 Eryk Rudy, wygnany z Norwegii, przybywa do Islandii. Lecz w tym czasie ziemie tam są przeludnione. Brakuje żywności i znowu wojownicze usposobienie Eryka przysparza mu kłopotów. W 982 roku, skazany na trzyletnią banicję, Eryk wyrusza na morze, kierując się na zachód.
Wiatr mamy sprzyjający, Eryku, ale jest coraz zimniej. Dokąd mamy tak płynąć?
Słyszałeś o wielkiej ziemi rozciągającej się na zachodzie? 50 lat temu pewnego marynarza, który płynął do Islandii, zaskoczyła burza. Zboczył z kursu na zachód i spostrzegł ziemię pokrytą lodem. Może wyspę. To tam chce dotrzeć z pomocą bogów.
Wyspa pokryta lodem?
Spróbujmy się przekonać.
A, patrz!
Trzymajcie się, trzymajcie się, czego się da, przyjaciele!
W tym czasie życie w gospodarstwie Eryka w Islandii płynęło spokojnie. Lata mijały, dzieci rosły.
Frillo, pozamiataj porządnie całą chatę. Ajejej, ci niewolnicy, co za lenie!
A, przepraszam! Wraca, wraca! Widać jego statek! <laughs> To jego statek! Chodźcie, chodźcie wszyscy! Mamo, mamo, ojciec wraca!
Eryk wraca!
I trafiliśmy na ogromną zaporę lodów, którą zdołaliśmy ominąć od południa.
No i co dalej?
Okrążyliśmy przylądek <laughs> i z drugiej strony odkryliśmy żyzną ziemię pełną zwierzyny i ryb w strumieniach. Wszędzie!
Mówisz pełną żywności.
Żyzną ziemię?
A więc słuchajcie, ta zielona ziemia wkrótce będzie nasza. Niczego nam nie zabraknie. Czeka na nas, a ja wiem, jak tam trafić. Kto wyrusza ze mną?
Ja i cała moja rodzina, tak!
Zielony kraj, Grenlandia, łatwo powiedzieć. Spryciarz z tego Eryka wiedział, jak zachęcić naiwnych.
Ruszamy!
I prawie 600 ludzi wyruszyło wraz z nim.
A? <laughs> O, o, o. Nadciąga burza!
O nie!
Spójrz, zbliżamy się.
Z 25 statków, które płynęły z Erykiem, tylko 14 dotarło do Grenlandii. 400 ludzi, którzy ocaleli, utworzy tu pierwszą kolonię.
Hurra!
Surowy klimat wyspy nie sprzyjał uprawom, lepiej było z hodowlą, ale mnóstwo zwierzyny i ryb zapewniało kolonistom dogodne warunki do życia.
Grenlandia, Grenlandia. Bardzo ładnie, ale co to ma wspólnego z Ameryką, z drapaczami, z kowbojami?
O kowboje, drapacze chmur! Cierpliwości, dzieci, doczekacie się, a więc od Norwegii do Grenlandii 3/4 północnego Atlantyku jest już przebyte. Czas na opowieść o marynarzu, który gnany burzą odkrył niechcący nową ziemię. Nazywał się Bjarni i wyruszył z Islandii na Grenlandię, ale przypadkiem ominął wyspę, zboczył z kursu bardziej na zachód i przybył do ziemi pokrytej lasem.
To tutaj?
Nie, Grenlandia powinna wyglądać inaczej.
Tak, tam nie ma drzew, musimy płynąć bardziej na północ. No, w końcu trafimy.
Po wielu dniach nawigacji Bjarni dociera do południowo-zachodniego przylądka Grenlandii. Przez 15 lat nikt nie będzie wspominał tajemniczej zalesionej ziemi. Aż gdzieś około roku 1000.
Za tymi chmurami jest ziemia. Jestem pewien, że to o niej opowiadał stary Bjarni.
No, powiemy o tym naszemu ojcu.
Chcielibyśmy odkupić statek od Bjarniego i popłynąć na te wyspy porośnięte lasami. Takie lasy to coś wspaniałego. Tutaj jesteśmy zbyt zależni od Islandii.
Jesteś dobrym marynarzem, ale jak tam trafisz?
Będę patrzył ze szczytów gór w stronę zachodu. Gdy na horyzoncie widać chmury, to na pewno pod nimi jest ziemia. Takich chmur nie ma nad morzem.
Przecież ty, ojcze, też przez przypadek odkryłeś Grenlandię.
<laughs> Płynie w tobie moja krew, Leifie. <laughs> Weź statek Bjarniego i odkryj nową ziemię. <laughs>
Czemu nie chciałeś stanąć na czele ekspedycji?
Trzeba dać szansę młodym. Takie wyprawy to już nie na moje lata.
Gdyby nie twoja złamana noga, to byś popłynął. <laughs>
Mam nadzieję, że nie muszę się o ciebie martwić.
Wróć cały i zdrowy, mój bracie.
Nie obawiaj się, Freydis. Na pewno nic mi się nie stanie.
<laughs> Nie martwię się, runy magiczne dobrze ci wróżą. Bóg Odyn będzie cię strzegł.
Zobaczmy. Według słonecznego kamienia musimy płynąć w tę stronę.
Pierwszą ziemią, którą Leif spostrzeże, będzie wyspa Baffin na północy cieśniny Hudsona.
Niezbyt zachęcający zakątek, e? Helluland, kamienista ziemia.
Co, wracamy do domu?
Widzieliśmy tę ziemię, gdy powracaliśmy z Bjarnim do Grenlandii, więc trzeba płynąć na południowy wschód.
Kilka dni później dopłynęli do Labradoru.
Tak, to tu byliśmy z Bjarnim.
Tyle lasów. Niech to będzie Markland, kraj lasów.
Płyńmy dalej. Zawsze możemy tu wrócić.
Co? Wracamy wreszcie do domu?
Zamknij się.
2 dni później wpłynęli do Zatoki Świętego Wawrzyńca.
Trzymajmy się razem, abyśmy się tu nie pogubili.
Ta ziemia to prawdziwy raj. Już widzę pasące się nasze stada. Będzie nam się tu świetnie żyć.
A,
Leif i jego towarzysze zbudowali szałasy na zimę i duży wspólny dom.
Korzystajmy z tego, że jest wiosna i zbierzmy, co się da. Co to?
A? Idę. Co to za zwierzę? Nie zbliżaj się! Wstrętny zapach. Wstrętny, okropny zapach. Panie, niedobrze mi, mdli mnie.
Nie, nie zbliżaj się! O, idź się umyć!
Spójrz, jakie wielkie!
Tak. O! O!
Znalazłem winogrona, dzikie winorośle, tu, w pobliżu. I to całe mnóstwo.
Winorośl, nieznana w krajach skandynawskich, tak ucieszyła Leifa, że nazwał wyspę Winland, kraina win. Nie można do nikogo mieć zaufania. Historia z dziką winoroślą jest fałszywa. Słowo wino w staroskandynawskim języku oznacza pastwisko. Nazwali tę krainę Winland, ponieważ były tu wspaniałe pastwiska. Tylko dlatego. Tak, odsuń się. No już zaczynamy.
Mówię wam, mówię wam, pyszne winogrona. Ale gdzie? Zapomniałem, co to chciałem. Ojej, chyba za dużo wypiłem. Znowu odpływamy, wracamy? Źle nam było, czy co? Zawsze to samo, wieczne poszukiwania.
Nie martw się, wrócimy i założymy tu całą kolonię. I wiesz, twoje winorośla mogą nam się bardzo przydać.
Nie głupi ten Leif, jak i ojciec, prawda? Kiedy liczna rodzina Leifa dowiedziała się, że w pobliżu znajdują się żyzne ziemie o łagodnym klimacie.
Chcemy z tobą tam płynąć. Kiedy nas zabierzesz?
Mój ojciec Eryk nie czuje się dobrze. Moim obowiązkiem jest zająć się nim tutaj. Popłynie z wami mój brat Thorwald.
No, nikt z was nie jest ranny?
Nie, nie.
To dobrze, to dobrze.
Nie, nie, nie. To jakieś dzikusy, czerwonoskóre.
Tak, ale są groźni. O, coś ze mną chyba nie tak.
Wieczna chwała tobie, dzielny Thorwaldzie. Niech bogowie Walkirii czuwają nad tobą. Niech wielki Odyn otoczy cię opieką.
Panie, przynoszę wiadomość. Twój kuzyn, Thorfinn, przybył właśnie z Islandii.
Powiedz, że witamy go tu w Grenlandii i że go oczekuję.
Wino.
Tak, wino to napój, do którego nie jesteśmy przyzwyczajeni.
A ta nowa ziemia, dlaczego jej nie kolonizujecie?
Od śmierci mojego ojca mam tu zbyt dużo obowiązków, żeby wyruszyć. Mój brat udał się tam, ale podli tubylcy zabili go. Trzeba by wielu statków uzbrojonych ludzi, kobiet, bydła. Nie mamy takich możliwości.
A ty, Thorfinnie, masz dwa dobrze wyposażone duże statki. Na pewno mógłbyś stanąć na czele ekspedycji.
Ja proponuję wam trzeci statek i moje umiejętności łowcy. Potrafię wyszkolić ludzi do walki z dzikusami. To jest coś dla mnie.
Mam mnóstwo towaru i można by pohandlować z tymi dzikusami. Gdyby to zawiodło, użylibyśmy siły.
Namawiam cię do spędzenia tu zimy. Kiedy powrócą pogodne dni, zaczniemy szykować się do drogi.
Masz rację, bracie. Ale chyba pamiętasz, że zawsze jeden członek naszej rodziny towarzyszył podróżnikom. Ja płynę z wami.
Pod warunkiem, że on będzie cię strzegł.
Dalej, dalej!
Pierwsza zima była łagodna i bydło mogło paść się do woli. Natomiast zaczęło brakować żywności dla tak wielu ludzi. Wkrótce rozpoczęły się waśnie i spory.
Odejdź od niej!
Nie podchodź do mnie, bo oberwiesz!
Zachować spokój to zachować życie. <laughs>
Z nastaniem wiosny doszło do pierwszych kontaktów z Indianami. Na początku wymiana towarów szła bardzo dobrze.
A ja mówię, że trzeba wzmocnić nasz obóz i zaatakować dzikusów, zanim nasi ludzie nie staną się zbyt ulegli.
Ale bez ich żywności nie przeżylibyśmy zimy.
Mówię, że są niebezpieczni!
Tak, niebezpieczni, niebezpieczni!
Wymiana towarów jak dotąd była dla nas zawsze korzystna, więc czemu mamy teraz z niej zrezygnować?
Jesteście szaleni, kompletnie szaleni. Ja w każdym razie nie zostanę tu wśród tych dzikusów. <laughs> Mam szczęście.
Thorgal i ośmiu ludzi wyruszyło po cichu w stronę Grenlandii, lecz potężny sztorm zepchnął ich z kursu przez Atlantyk. I wylądowali w Irlandii.
Gdzie oni są? Gdzie oni są?
O nie, znowu chcą się wymieniać. A my nie mamy już żadnych towarów. Co robić? Atakują! Do broni!
Co? Tacy wojownicy jak wy uciekają przed dzikusami? Tchórze! Dajcie mi broń! Pokażę wam, jak się walczy!
Thorgal miał rację, jest nas zbyt mało. Nigdy nie będziemy mieli tu spokoju. Lepiej odpłyńmy.
Wikingowie.